dwa A w znaczy miejski dwa i, i to jest mój pierwszy odcinek z Brawl Starsa, a w dzisiejszym odcinku chciałem, ja już stworzyłem specjalne konto i nazywało się Miejs, Miejski dwa e, it YouTube i mi się wyskoczyło, no, czy chcesz, czy chcesz przegląd na stare, czy na to, na to konto, to mi to ja przez przypadek kliknąłem na moje stare konto Brak dwa, ale no bez znaczenia. A dzisiaj sobie zagramy samo so, solo i to, co nam wypadnie ze skrzynek, to będę musiał zabrać, więc jest tam słowo, na przykład nie lubię El, El Primo i i na przykład nie lubię, poczekajcie, no tylko El Primo lubię. A tak to reszta może być. Więc dobra, no wybieramy tonika na sam początek i mam najpierw pierwszego boksa i zobaczymy, co wypadnie. Trzymajcie kciuki, aby wypadł na przykład Colt albo Bull, bo lubię ich. I uwaga, uwaga, co tu wypadnie? Uuu, boję się, serio, osiemnaście tych. No nie, albo Shelly mam, albo El Primo, serio. Serio, albo El Primo, albo Shelly. E, dobra, to mogę grać Shelly. E, mam na nią piątą rangę, wybieram sobie i dobra. Gram solo albo parę. Solo. Dobra. I przez przypadek, przez przypadek sklep, dobra. Gramy. I to jest, ja jestem najlepszy w tym, w, w solo. Dobra. Co? Stu tak od razu. Excuse me? What? Okej, okej. Ej, ale szybko. Ja weszłem i zobaczyliście, co się stało. Ja cię, dobra. Najlepsza technika. Schowajcie się albo w krzakach, albo tak w rogach. Nikt was nie zauważy. O, dwa skręty skrzynki. W ogóle jak ty wszyscy się prawie pozabijali. To będzie finał. Jaskiń. Szybciej. Bo ja słyszę coś innego.
Dobra, dobra. Przestań push jak coś. U, dobra, to stoi. Oni pewnie są gdzieś w krzakach. O, o, Energy Drink. No dobra, gdzie wy jesteście? To tu jesteś. On ma jedenasty power cube elity. O. Tu na tu. Szybko, szybko, wygramy tu. Tu jest. Gdzie on jest? O, o, i wygrał, wygrał. Nie, hehe, ale zrobię miejsce. Jest fajnie i muszę zapauzować ten film, bo e, teraz muszę nazbierać na skrzynkę mojego o żeton. Ale chyba ej, będę miał chyba to na skrzynkę. Serio, brakuje mi dwóch. To są normalnie jakieś jaja. Jakie? Serio? Poczekajcie, mam coś w sklepie za darmo. Co ja mam? O. No. Ale bym chciał tą pandenitę. Bo właśnie ona mówi. I dobra. Muszę niestety zagrać jedną rundę, więc słuchajcie. Więc dobra, jak e, zapauzowałem filmik, to udało mi się zebrać dwie skrzynki. I ogólnie sobie teraz otworzymy. I proszę, aby był chociaż Colt albo Nita, albo Bull. I, i al, oprócz tego El Primo albo Shelly, Shelly w sumie może być. Dobra, więc otwieramy, proszę coś fajnego. Dobra, osiemnaście. Nita albo El Primo. Dlaczego El Primo trafił się w dwóch skrzynkach? Dobra. Oczywiście biorę Nita. I dobra. Y, gramy. I ja myślę, że to będzie e, krótka walka, bo jak zapauzowałem filmik, to ten któreś tam miejsce i patrzę, ile skrzynek. Uuu. O.
O. Szybciej. Okej. O nie, nie to, nie to. A. Dobra, spiernicza mam osiem power cubesów. Ty. Najlepsza kryjówka. Fuck, fuck, fuck. Nie, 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 nie. No. Jest. Jest. Co za... Dobra, ja się tu ukryję. O i... Oj, to jest... Kurde, o, o! O, no. Jest, tak! Dobra, i mam dziesięć power cubesów. Na pewno wygram. Ja, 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 ja! Misiek ma dużo H P, serio. O, ktoś ma chorobę, ja, tak! Dobra, on został. I wygrałem, jej, pierwsze miejsce. O, dziesięć pucharków, fajnie. O, o, jest ta tylko osoba na kolejną skrzynkę. Nie, chyba? Nie, nie sądzę. Nigdy, dobra. I otwieram kolejną skrzynkę. Co wypadnie? Dobra, Poco albo... No ej, no znowu El, Pri El Primo. Już trzy razy wypadł El Primo. Nie, o, i trzy gemy trafiłem. Dobra, więc muszę wybrać e, Poco. Dobra. Uwaga, ulepszyć. No, dobra, jak się tu wybieram? I chyba gram na tym. W parze. No bo... Albo w sumie dobra, gram w parze. Jak się jeszcze trochę boję, bo w parze jestem trochę e, słaby. Dobra, dobra, szybciej i dobra, gra ze mną ból. Gdyby ból się wylosował, to by było epicko. Okej. Dobra, tu jest dużo. Tu, tu. Nie, no Shelly, spier... A, o, ja, ja stąd spadam. Okej. Mam dużo power cubesów. Ja, jeden! Widzieliście, ona miała jeden H P. Jak się... Ehehe.
Stąd spadam. Spadam stąd. O, ty jak on zginie. Okej, okej. Okej. O! Sokok. Spadaj. Szybciej. Jestem silniejszy. Miśka muszę pokonać i... I wygrałem. Tu. I dobra, napojek i jedziemy. Tu jest kto? Dobra, on zgi... Nie! Kurde, ej! Czekaj. Dobra. Jest! Tak, wygrałem! Jej! Kolejna runda wygrana i... I uwaga, będzie kolejna skrzyneczka. I to będzie ostatnia runda. Oj, jacie, starczyło mi, mi nawet na prawie dwie rundy. Okej, proszę o, o punkty mocy. Dlatego punkty mocy. Yy, a dajmy to Nitę, no. Dobra, i proszę, aby wypadł. Jak wypadnie ten El Primo, to ja chyba nie wiem. Ja komuś chyba dam El Primo, bo mnie mega denerwuje. I uwaga, pierwsze Shelly i Nita, w końcu. W końcu nie El Primo, dobra. Yy, yy, wybieram Nitę. I okej. Ty, a w, w sumie nie wiem, czy grać jeszcze. Czekajcie, jest już godzina dwudziesta. Yy, ja już chyba skończę ten odcinek. Dzięki za obejrzenie, a właśnie miałem na początku powiedzieć, abyście załapkowali mój kanał i zasubskrybowali. I tam jest dzwonek, aby był fa fajny. I z subikiem, aby nie był czerwony, tylko szary i łapka nie ma być biała, tylko niebieska. I do zobaczenia. Cześć.